Zabijać, no rozwala, nie?
Naprawdę?
I mnie tam złapał, no. Ja myślałem, to paletę i już mówię, o, ucieszony, biegnę, będę miał dystans. <laughs> Zakołany, kurde.
Czemu zawsze takie śmieszne momenty, jak my opowiadamy, dopiero jak ja włączę nagrywanie? What the hell? Ja muszę się włączyć do nagrania, no. Jak nic.
Ale jak włączysz, czy jak wyłączysz?
<laughs> No jak?
Bo nie zrozumiałem. Ty włączysz i ten...
Ja zawsze włączam nagranie, jak się ten pasek na dole załaduje. Jak się załaduje, to wtedy włączam. I teraz powinnam robić inaczej, bo wtedy gadamy o śmiesznych momentach.
<laughs> Ale to ja czasami wyjadę z czymś prywatnym.
O Boże, jestem ablitką.
To wiesz, to trzeba uważać, co mówię.
No nie, nie, jak uważasz, co mówisz? To nie o to chodzi w ogóle, dajcie spokój.
No nie.
Nie, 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 nie będziemy ukrywać, co gadamy. Nie, nie, nie.
O, jest clown.
No, ostatnia kapiąca bicz, kurde. Ostatnim razem. No chyba wczoraj wleciał odcinek, nie? Wczoraj albo przedwczoraj. Pamiętam. Robię na ulicy. Bo na ulicy się lepiej kręci.
W jakiejś szopie zrujnowanej.
W sumie kilka godzin temu też odcinek wleciał. O, robiście obok.
To obok też jest killer.
No do mnie przybiegła ta Ada? Nie Ada, ta druga. Rebeka. Czy ryba.
Do mnie idzie.
To my jesteśmy przy tym wiatraku między tym wozem. Naprzeciwko jest hak. Ja mam, no... Bo jak mówię, no zdziwiłam się, że nie mam perka tego, co powinna mieć. To wzięłam te na robienie geniusz szybciej razem. Więc jak coś, to...
Lidera.
Idę tam z tyłu.
Ja widzę tego Chrisa.
A klaun stoi sobie
Czyżby daje?
w domku.
Albo mama go dawała na obiad. Tak samo jak ostatnio Buba była, nie? Pamiętasz tam Buba?
O.
No my tak kręcimy tego, no bo mówię, mam tego perka. My tak obydwie trzaskamy. Jeszcze idziemy do kolejnego. Ej, ja go widzę, widzę go, no. No Paweł, chodź tu na dół. Jezu, nie wierzę w ciebie.
No on jest tam, ja tutaj, pa.
Ja wiem, no my jesteśmy tu na dole. Przy haku robimy gena.
Dobrze. To jest taki dziwny mecz.
No tak, na pewno będzie połączone z tamtym.
Killer nawet nie bije tego Lisa
No może daje farmić. A?
Pokazuje mu, żeby generator kręcił.
Aha, no to już nie pokręci, kurde. Za późno, nie? Zdecydowanie. Czyli mój oczojebny skin na nic się nie przydał. Ty, a może on by chciał się pobawić? Ja mam zadanie do zrobienia. Gdzie jest killer?
U góry w domku.
I po co ona otworzyła, nie? No nie wierzę w nią. No.
No nie, no Paweł, bo będziesz leżeć.
Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj.
O Boże, nie mogę na to patrzeć.
Jak cię wyleczę, będę miał wytrzymałość. Pokazał mi totem. On nie zabija.
No to bardziej mnie zabije. No leżę. Dzień dobry. No. Ojej, no, no.
O, skończyła się.
I to stąd, bo ja nie chcę umrzeć na tej mapie.
<laughs> Nie umrzesz.
No nie, ja chcę wyjść przed game'em.
Czekaj! Czołgaj się, czołgaj. <laughs>
Dopadłego, nie?
O.
Piąteczkę możemy dać. No -1 to i tak dostałam, kurde, nie? Nie mam pytań w ogóle.
No bo szybki mecz taki. Krótki, że masakra. Mówię, ucieczka daje tylko 7000 punktów, nie? To a też byłaś w stanie agonii.
A więc dziękuję wam za kolejny odcinek.
To nie wiem, czy miałaś platynę.
Do zobaczenia w przyszłych odcinkach.
Raczej nie.
Bye!